Nie ma co ukrywać, że nie jesteśmy zadowoleni. Przegraliśmy to spotkanie. Widzew był zespołem zdecydowanie lepszym, ale z drugiej strony tak naprawdę po raz kolejny sprezentowaliśmy bramki przeciwnikom, tak, bo pierwsza bramka to jest kuriozum. Natomiast druga po rzucie karnym, który moim zdaniem lekko naciąganym, wydaje mi się, że nie było rzutu karnego, a przy naszej młodej drużynie dwa do zera na takim stadionie z takim rywalem bardzo ciężko odrobić. Natomiast inna sprawa jest taka, że nie oszukujmy się, mamy bardzo młodych zawodników, jakości i doświadczenia się nie da kupić. Musimy sobie zdać sprawę, jakim jesteśmy zespołem. Nam po prostu potrzeba czasu, wzmocnień, doświadczenia, tak? Dlatego będą mecze przeplatane, że zagramy lepsze mecze, ale też będą mecze słabsze. Jesteśmy na takim etapie, na jakim jesteśmy, dlatego szkoda, że przegraliśmy kolejny mecz i nasza sytuacja się robi trudniejsza, ale tak jak mówię, potrzeba czasu, pracy, wzmocnień, wielu rzeczy, żeby zająć wyższe miejsce. Po meczu, po fakcie każdy jest mądry. Oczywiście nasze założenia przed meczem były troszeczkę inne. Chcieliśmy podejść wysoko do, do zespołu Widzewa, zagrać wysokim pressingiem. Natomiast tak jak powiedziałem wcześniej, nie chcę się tu tłumaczyć, mamy młodą drużynę, niektórzy, było widać ewidentnie, po prostu nie wytrzymali presji, ciśnienia, byli lekko przestraszeni, przestraszeni, dlatego drużyna Widzewa nas stłamsiła, yy, lecz nie przełożyło się to na zbyt wiele sytuacji. Tak naprawdę do momentu stracenia pierwszej bramki Widzew stworzył jedną sytuację, oczywiście utrzymał się przy piłce, miał dużą przewagę optyczną, yy, ponieważ nam zabrakło po raz kolejny utrzymania się przy piłce na połowie przeciwnika. I to przede wszystkim zawiodło, że gra na połowie przeciwnika, utrzymanie się przy piłce, no i strach w początkowej fazie meczu. Widzew nas nie zaskoczył, wiedzieliśmy, czego się spodziewać, wiedzieliśmy, że po spotkaniu yy, derbowym z L K S-em Widzew nie ma nic do stracenia, musi tutaj przy takiej publiczności yy, wyjść i zagrać agresywnie i, i wysoko. Byliśmy na to przygotowani, natomiast nie zareagowaliśmy na to w odpowiedni sposób i wynik jest taki, jaki jest.
Mogę wam powiedzieć, że bardzo dobrze. Po prostu no, na to, co pracowaliśmy, na to, co wcześniej potrzebowaliśmy, te trzy punkty. I dzisiaj mamy, mamy to i dzięki grze, mamy dzięki determinacji, dzięki naprawdę e, ciężkiej pracy, dzięki konsekwencji. I dzisiaj mamy te trzy punkty. To jestem bardzo, powiem delikatnie, wdzięczny drużynie na takie sytuacje, takie mecze, które zdarzy, tak jak Stomil, które też na ten moment e, na jeden punkt i zero bramki i naprawdę potrzebował, to czasami są mecz w pułapkę i to się zdarzy tak, że e, jeden błąd i to wszystko zależy, ale dzisiaj naprawdę drużyna, nie mówię tego, ja nie lubię powiedzieć, że charakter, my mamy charakter i kontynuujemy od tego, tylko powiem tak to, że organizacyjne naprawdę było na dobry poziom, przede wszystkim większy przebieg meczu, założenie naprawdę, które mieliśmy, to podejście angażowane, wszystko było, powiem, na dobry poziom i jest tylko teraz to kontynuować, nic więcej.
Dziękuję.